Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie na konferencji prasowej po meczu trzeciej kolejki Betclic pierwszej ligi. Spotkanie Stal Mielec Polonia Warszawa zakończyło się wynikiem 1-3, a wraz z nami trener drużyny gości pan Mariusz Pawlak. Dzień dobry, panie trenerze.
Dobry wieczór Państwu.
Poprosimy o podsumowanie dzisiejszego spotkania.
Przed chwilą tutaj rozmawialiśmy, tak, że dawno byłem tutaj w Mielcu i na pewno w innych humorach wyjeżdżałem, przegrywając tutaj 0-2 z Olimpią Grudziądz. Dzisiaj się to pewno no cieszę, tak? Cieszę się ze względu na to, że po ostatnim sezonie, po tej porażce w barażach zespół nie jest o wiele zmieniony, ale na pewno są korekty i ciężko pracował przez okres przygotowawczy w tych ostatnich dwóch meczach po to, żeby właśnie wygrać, tak? Wygrać, bo to jest na pewno przyjemne. Dlatego mówię, jest to duża zasługa tego zespołu, bo <clears throat> te mecze ostatnie może nie wyglądały tak źle jak te wyniki, ale dzisiaj też to wynik na pewno lepszy, bo niż cała gra z przebiegu całego meczu, bo nie będę się tutaj rozdrabniał teraz co do połówek meczu, czy minut, czy innych rzeczy. Natomiast mówię, to jest w Polonii jest proces, tak? Proces taki, który gdzieś tam w przyszłości ma zaprocentować w grze o ekstraklasę. Mówię, dobrym przykładem jest na pewno dla mnie, tak, dla mnie, powiem dla wszystkich na pewno, tak, Wisła Płock i Termalica, które tak naprawdę ze zmianą jedną, dwóch zawodników maksymalnie bardzo dobrze sobie radzą w Ekstraklasie. Dlatego po dzisiejszym meczu możemy sobie powiedzieć, <clears throat> gdzie nasze jeszcze jest miejsce i jaka długa droga przed Polonią jest, żeby tam się znaleźć, ale mówię, ciężko pracujemy, ciężko pracuje ludzie w klubie, zawodnicy, którzy są głodni tak samo, tak, żeby jeszcze, mówię, te marzenia, które mieliśmy w zeszłym sezonie nie spełniły nam się. Natomiast jedno zwycięstwo to mówię, no, cieszy, ale nie jesteśmy na pewno tak do końca zadowoleni, bo chcielibyśmy mieć takie serie, jakie mieliśmy i nad tym będziemy też w tym tygodniu pracować, bo gramy następne spotkanie w Pruszkowie. Trudny rywal, oczywiście tutaj gospodarze, bo wiemy po tym ostatnim meczu ze Zniczem, jakie cele to nie wiem, tak, no bo nie rozmawiałem tutaj z trenerem Djurdjevićem, natomiast zdawaliśmy sobie sprawę, że tutaj będzie poprzeczka wysoko zawieszona i ona była, bo te dwie bramki pierwsze po dużych błędach przeciwnika Wykorzystane i bardzo, bardzo dobrze, że tak zareagowaliśmy. Były momenty dobre, albo bardzo dobre, ale dużo też, kiedy tą piłkę gubiliśmy, niepotrzebnie napędzaliśmy, niepotrzebnie daliśmy tyle dośrodkowań, bo w tych pierwszych meczach nie dawaliśmy tyle dośrodkowań przeciwnikowi, co były zagrożenia. Szkoda, natomiast mówię, ten proces, mówię, nasz tutaj polonijny będzie, wiadomo, będzie lepiej wyglądał, będzie gorzej wyglądał, bo to jest rzecz normalna. Tutaj jakby presji wyników, presji czasu nie ma. Dlatego mówię, jeśli ktoś inaczej to widzi, to zapraszam w poniedziałek <clears throat> do lekarza, ale nie na NFZ. Także gratuluję swojemu zespołowi ciężkiej pracy. Ja myślę, że zasłużonego zwycięstwa, także dziękuję bardzo.
Na sali mam mikrofon. Czy mam jakieś pytania? Cisza, cisza. Chyba nikt. Tak więc dziękuję, panie trenerze. W drugiej części konferencji prasowej wraz z nami trener Ivan Djurdjević. Dzień dobry, panie trenerze. Poproszę o podsumowanie dzisiejszego meczu.
Dzień dobry Państwu, witam wszystkich. No, można od razu powiedzieć, że po prostu dzisiaj, jak to powiedzieć, po prostu oddaliśmy ten mecz Polonii Warszawa. Nie musieli zrobić zbyt dużo, żeby go wygrać, bo po prostu popełniliśmy infantylne błędy. Jak się patrzy na statystykę, wszystko fajnie, większe posiadanie, więcej strzałów, więcej rożnych, ale wynik, to jest najważniejsze, jest a drugą stroną, więc na pewno już dużo, dużo straconych bramek, na pewno będziemy musieli robić pewne zmiany i roszady, bo to jest za dużo, ale też widzieliśmy, że w pewnych momentach dominowaliśmy, mieliśmy swoje okazje, ale musimy być w tej obronie o wiele, o wiele bardziej odpowiedzialni, o wiele bardziej pewni i czasami trzeba grać bardzo prosto. Więc tak naprawdę myślę, że na początku bardzo nerwowo, widać było, że chcieliśmy za mocno, za dużo, bo jeszcze u siebie nie wygraliśmy i tak też widać po zespole, że czują odpowiedzialność, że chcą wygrać ten mecz i te emocje momentami idą w drugą stronę. Nie ukrywamy, że też szukamy i tego środkowego obrońcy i jeszcze napastnika, bo widzimy, co się dzieje, że jak nam wraca dzisiaj Grabowski, ale wypada Kruszynicki. Po prostu cały czas no, coś dzieje w zespole, który tak naprawdę jakiekolwiek z tych wiodących postaci nam wypada, no to już mamy problem. Więc, ale staramy się to naprawiać i mówię, dzisiaj taki mecz, który niestety oddaliśmy Polonii. Nieźle gramy, wszystkie te liczby można podsumować, ale jak się popełniają takie indywidualne błędy, no to nie ma mocnych.